Jak ustawić i wyłączyć całkowicie kontrolę trakcji w Hondzie Africa Twin i jak to zrobić z pozycji kierowcy? Kontrola trakcji to przydatny system, który pozwala na optymalne i bezpieczne wykorzystanie potencjału motocykla w niemal każdych warunkach. Zapobiega niekontrolowanemu uślizgowi koła przy przyspieszaniu, co ma szczególne znaczenie, kiedy pada deszcz lub na asfalcie pojawią się zanieczyszczenia wpływające na obniżenie przyczepności. W Hondzie Africa Twin system H S T C, służący do regulacji momentu obrotowego, ma siedem poziomów czułości. Najmniejszą ingerencję zapewnia poziom pierwszy, a najwyższą poziom siódmy. Podczas jazdy w terenie, gdy często poślizg koła jest niezbędny do wykorzystania potencjału motocykla, można system całkowicie wyłączyć. Aby zmienić poziom działania kontroli trakcji, przyciskamy przycisk Enter na kierownicy, przechodzimy do H S T C i wybieramy poziom działania systemu. Aby całkowicie go dezaktywować, przyciskamy dłużej kursor w lewo i system pozostaje wówczas nieaktywny. Ważne, że możemy to zrobić z każdego poziomu, bez względu na to, na jakim aktualnie jesteśmy. Dłuższe przytrzymanie kursora powoduje dezaktywację systemu. Do obsługi H S T C możemy także przyporządkować przycisk z gwiazdką. Wówczas przyciśnięcie przycisku z gwiazdką zmienia nam poziom działania kontroli trakcji.